No, siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, Michu z tej strony. Zrobimy sobie dzisiaj taki lekki przegląd rynku, update, market, crypto market update. Nie będę miał dzisiaj za dużo o airdropach, może jeden taki checker, ale tak to raczej nowości, ciekawostki z rynku, co tutaj się dzieje, co tutaj się wyprawia. Wyprawia się naprawdę dużo i to tak część pozytywnie, część w sumie nie. Zresztą przekonamy się, a tradycyjnie zapraszam na intro! Dobrze, wejdźmy sobie na DropsTab. Dominacja Bitcoina 62%. Fear and Greed to wiadomo, że mamy nisko, bo mamy 28 punktów w tym momencie. Tydzień temu był 15, także powoli zaczynamy tutaj odżywać. O Core nawet 28% dzisiaj, no lekko się zaleniło, ale tak szarpie maksymalnie tym rynkiem, że to jest jakaś, kurde, nie wiem, to bessa już chyba jest, nie? Bessa czy nie? Czy nie bessa? No tak patrząc na te siedmiodniowe procenty tutaj, to raczej wszystko leci w dół. Jedyne dwucyfrowe, o tutaj Kaspa, no i ten hype jeszcze. Ale tak to jest mega boczniak. Ale za to panowie z grubszymi kieszeniami, z głębszymi <laughs> ładują na grubo. BlackRock zakupił za 38 milionów, kupili bitcoinów, ale ostatnio jeszcze kupowali. Więc tutaj kupili 13 milionów, tutaj później dokupili kolejne 25. Podobno przez ostatnie kilka dni skupili tutaj za 50 milionów tego bitcoina. Tutaj za to mamy spalanie BNB, już 31 takie spalanie. Zjarali 916 milionów dolarów BNB. To jest w sumie 1,5 miliona tokenów BNB. No i bardzo dobrze, w sumie oby tak dalej. Wiemy, że deflacja zwykle wpływa pozytywnie na cenę tokenów, a my BNB lubimy. Ja głównie swoje BNB trzymam właśnie na Binance ze względu, że dostaję za nie airdropy. Te airdropy wpadają praktycznie co tydzień. Teraz są trochę mniejsze niż były na początku, ale no wygląda to ok. Jak możesz sobie trzymać tokeny na giełdzie i co jakiś czas ci tam jakaś piątka albo dyszka wpadnie, to jest super. Tutaj mam post od Raul Pola. Ostatnio też tłumaczyłem jeden z jego postów odnośnie tej płynności M2. No i tak jak widać, że tutaj jeśli naniesiemy tą płynność na wykres Bitcoina, to Bitcoin tak jakby Za nią podążał, tylko cały czas lekko tutaj laguje z tyłu. I tak jak widać, ten biały wykres to jest właśnie, przybliżę wam tutaj, to jest właśnie ta płynność, a zielony to jest Bitcoin. No i możliwe, że wyjdziemy tutaj z tej akumulacji i w końcu polecimy na ten banana zone. Banana zone na Bitcoinie może tak, chociaż tam potrzeba bardzo dużo kapitału, żeby go wypchnąć, ale co z tymi altami? Alty krwawią, ale bardzo możliwe, że jutro się zaskoczymy, będzie niespodziewajka od Arbitrum. Big day tomorrow. Trzymamy kciuki, że sypną sianem. Właściwie jak wy to oglądacie, to już jest tomorrow, bo ja to nagrywam sobie wieczorem. Tutaj kolejny pan ładuje się w Fartcoina. Nowo stworzony portfel ładuje 1 milion dolarów w USDC przy cenie 0,94. No, czy on coś wie? Wątpię, że coś wie, bo już się przekonaliśmy, że te duże portfele to są po prostu dużo, dużo większe portfele niż nasze. To wcale o inteligencji czy o inside newsach nie świadczy. Chociaż nie zawsze, ale no wiadomo, duże portfele po prostu tracą więcej i mają więcej siana na bardziej odważne ruchy. Chociaż gdybym miał na przykład 20 milionów, to nie kupiłbym za 1 milion takiego Fartcoina. Lecimy dalej. Ale to może był portfel Murada w sumie. Może Murad sobie dokupuje. Tu mamy update sytuacji od OM, czyli Mantra. O tym w sumie nie mówiłem, ale token OM zaliczył no takiego ruga, powiedziałbym. Pokażę wam, jak to wygląda na wykresie. Tym razem z CoinGecko. No, ludzie mówią, że to jest powtórka z Luny, jednak tutaj wymiotło akurat tylko 4 miliardy dolarów. I to na jednej świecy praktycznie. Okazało się, że team przetrzymywał 90% tokenów u siebie, sprzedawał je gdzieś OTC, trzymali tą cenę bardzo wysoko, bo musicie zauważyć, że ten wykres wygląda bardzo dziwnie. Tutaj praktycznie nie ma żadnych spadków. Tak jak cały rynek dumpował w dół, to tutaj się praktycznie nic nie działo. Lekkie tam wahanie. No ale jak market maker miał za zadanie tylko kupować, a nie sprzedawać, to wytrzymali tak tą cenę dość dobrze. Nie śledziłem tematu, ale mają plan spalać oczywiście ten token, naprawimy to, tak. Chcą przeznaczyć 300 milionów tego tokena OM na to spalanie, więc no w sumie, tak jak tutaj jeden koleżka zauważył, 150 milionów na rug pull. Tutaj mamy trochę większą dziurę akurat, bo jest 5 miliardów, no ale może jakoś to załatają, no trzymamy kciuki. ZK Sync kolejny w kolejce. Ktoś tutaj przejął klucze administratora, który sprawował władzę nad nieodebranymi airdropami. No i sobie je po prostu wziął. Piszą oni tutaj, że użył funkcji sweep unclaim. No i wziął sobie, nie wiem, 9 milionów tego, 5 milionów. 5 milionów dolarów w tokenach ZK, które później zaczął sprzedawać do Ethereum. Więc tutaj raczej drugiej rundy airdropa już nie będzie. Tutaj mamy też hodlera, który skapitulował. Chłopak wypłacił z OKX-a 1 1,160 Ethereum, które miało wartość 4,43 miliona dolarów. Jednak wygląda na to, że będzie ucinał tą stratę, ponieważ zdeponował wszystko z powrotem na OKX. Zauważcie w ogóle, jakie tutaj robił transakcje. Najpierw, żeby sprawdzić, wysłał 0,01 Ethereum. Później, żeby sprawdzić tak dla pewności, wysłał kolejne 2 Ethereum. Później tą główną paczkę jeszcze podzielił na dwa, żeby gdyby co, to lepiej stracić połowę niż całą. No, klikanie wyślij przy takich kwotach to już jest inny, inny poziom. Pamiętacie, jak wysyłaliście swoją pierwszą transakcję w Bitcoinie i trzeba było czekać 5, 10, 15 minut? Pot leci po czole. No dlatego jest właśnie bardzo dobrze sprawdzać najpierw mniejsze transakcje, a później większe. Tutaj mamy kolejne niefajne newsy. Z Movement Labs akurat. Token Move przeprowadza wewnętrzne badania. Założyciel Rashi Manche również odszedł z firmy Blockworks. Chyba raczej airdropa nie będzie. Dobra, teraz wbijamy na nasz ulubiony token na rynku krypto, czyli Trump. I tutaj się okazuje, że deweloper wyciągnął z puli płynności, pozdrawiamy Rafała, 4,6 miliona w USDC. Później przebrydżowali to na Ethereum i zrobili depozyt właśnie na Coinbase Prime. Bo w ogóle jeśli chodzi o token Trumpa, to będzie mieć on również dość spory unlock. Tak, na pewno to jest cup and handle, no na pewno. Tutaj jest info, że jakiś portfel skupił za 2,5 miliona USDC Trumpa. Nowo, nowo powstały, zasilone z Binance. Ale ja nie tego szukam, tylko szukam tego unlocka. Tutaj jest 40 milionów tokenów wartych 413 milionów dolarów. 17 kwietnia, proszę Państwa, 17 kwietnia. No, bo jeśli chodzi o te unlocki, to mamy ich sporo. Tutaj jest właśnie ten Trump. Nie mamy 311 milionów, a prawie 4 miliony są zrzucane codziennie, czyli 500 tysięcy tokenów Trump. Bo tutaj jest liniowa, a ten jest cliff po prostu. Cliff, czyli spadają z cliffa. Co tu mamy dużego jeszcze? Melania też się odblokowuje całkiem przypadkiem, a reszta to tu jakieś małe tokeny. IMX, Mocha, ale to po 10 milionów to akurat. To niedużo. Tutaj były też podejrzenia, że stanie się coś podobnego jak z tą mantrą, ze względu na unlock, który miał mieć 15 milionów, a płynność na tym tokenie to jest 8 milionów. Sprawdźmy, jak to Omni wygląda. Nie no, trzyma się. Dzisiaj tylko 4% na minusie, ale tak to w sumie to i tak gryzie glebę. I taki pochytany jest trochę ten wykres. Nie no, nic nadzwyczajnego tutaj nie ma. Float na poziomie 19% przy tym wykresie to wydaje mi się, że jeszcze Jeszcze będzie tutaj klepał trochę. No, $1,70 za ten token to wydaje mi się, że jest bardzo wygórowana cena. 170 milionów FTV. No. Dobra, teraz jeden przyjemny news. Jeśli używaliście restakingu na KelpDAO albo Kernel, oni tu zrobili rebranding, to bardzo możliwe, że czeka tutaj na Was airdropik. Także trzymam kciuki i lecimy dalej. Też bardzo ważne newsy, niecałe 13 dni zostało do deklaracji Waszych zeznań podatkowych, co jest bardzo ważne. Ja dzisiaj swoje składałem w Grecji, jakieś 2 tygodnie temu składałem też w Norwegii, ale tam to akurat taką zerówkę muszę składać po prostu. No ale gdybyście potrzebowali jakiejś aplikacji do zrobienia sobie takiego raportu, to polecam PayCoinTax. Z kodem MICHU z dużej litery i z małej litery dostajecie minus 10% zniżki. Tutaj macie integrację wszystkich topowych giełd, do tego na przykład macie integrację również z Revolutem, a poza tym możecie zaimportować swoje własne CSV-ki i wygenerować sobie taki raport. No niestety jesteśmy w takim okresie, że trzeba się tym zająć. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mam coś pod aktywność. Sega. Sega to jest w ogóle DEX zbudowany na Sonic SVM. Jest to ich pierwszy DEX i mają tutaj kampanię. Zaczęła się ona 10 kwietnia. Można zbierać punkty, punkciki za swapy, yield i płynność. Dodatkowo Sonic przeznacza tutaj 2,4 miliona tokenów na swój drugi sezon Mobius. Podobne zadania są właśnie jak na tej Sedze. Tutaj to jest dokładnie, tylko tak średnio to działa. Można tutaj zastejkować sobie te tokeny, można wrzucić je w płynność. Jest tu jakiś NFT do mintu, tylko że ja jak chcę dać follow, to o, to nic mi tu nie działa. Także tak średnio to wygląda, ale widać, że Sonic powoli zaczyna odpalać, a Sonic to, jeśli nie wiecie, to jest L2 na Solanie. Kiedyś pokazywałem Wam nody z Sonika, które bardzo dobrze zapłaciły. W sumie to sam airdrop już zapłacił za te nody z zyskiem, także teraz mamy darmową drukarkę do tokenów Sonic. Jest to idealne scenario, no nie zawsze niestety tak bywa. Tutaj akurat się udało. Więc gdybyście chcieli, to dajcie znać. Postaram się tutaj coś nagrać i coś podziałać, bo tokeny mam, tokeny cały czas odbieram regularnie, a w sumie to nie ma co z nimi zrobić, bo wydaje mi się, że teraz ceny są zbyt niskie, żeby można je było sprzedawać. Tutaj jest ten BulbaSwap. BulbaSwap jest na Morfie, tego Morpha Farming na Morfie pokazywałem Wam w poniedziałek. Tutaj możecie zobaczyć to wideo. No widać, że tu jakieś te kredyty powoli się zaczynają zbierać, także wszystko działa. Ja tu sobie wrzuciłem jakieś takie mniejsze pule, ale niedługo będę musiał to doładować. Tu mam jedną tą Ethereum i buy i tutaj mam zwrapowany Ethereum i zwrapowanego bitcoina. Takie dwie stable pool tu sobie postawiłem. To tu mam jeszcze dla Was do wymintowania NFT-ka za darmo na testnecie MegaETH. NFT zrobiony przez Rarible. Rarible to jest pierwszy market NFT, jaki powstał i oni teraz nie wiem, czy już zrobili tą sieć, czy nie, ale mieli robić swój własny łańcuch. Na MegaETH to jest testnet, którym wydaje mi się, że warto jest się zainteresować. Pod testnety ostatnio Wam pokazywałem tą Anima. Anima bardzo fajny protokół, który właśnie zajmuje się eliminacją Sybili przy takich questach. No i widać, że tych questów mamy tu sporo. Ja sobie co jakiś czas trochę klikam, mamy już 12 tysięcy tych punktów. Mamy tutaj Monada, mamy MegaETH, mamy Anime, czyli ich własne questy, które są bardzo przyjemne. W ogóle podobały mi się te questy z AI, gdzie trzeba było tak podejść ten model językowy, który oni tam mają, Ani, żeby podał Ci specjalny kod, który właśnie trzeba go tak podkręcić, to AI, żeby on się nie zorientował i Wam wyjawił właśnie to sekretne hasło, które ma Wam podać. Także spoko takie questy na inteligencję. Tutaj jak sobie wejdziecie, o, to wiadomo, że też są takie podstawowe, typu podłącz Discorda, ale tutaj jest na przykład Hack the LLM i tu jest sporo punktów, ale jeśli tego nie zrobiłem, o coś tu próbowałem go tu podkręcać. Tutaj chodzi o to, żeby znaleźć numer, tylko problem jest w tym, że to AI nie chce Ci tego numeru tak wprost podać, więc właśnie go trzeba tak podejść i trzeba kombinować. Także fajne zadania takie na inteligencję. Oczywiście te social mediowe zadania też tam są. Testnetowe zadania typu swapy, dodawanie płynności, staking i tak dalej również. Anima, bardzo fajny protokół, wydaje mi się, że może nam pomóc przy przyszłych airdropach właśnie. Spotkałem się z nimi rok temu w Singapurze na token 2049. No i tak jak widać, nie kłamali. Nie kłamali, także ja polecam się tutaj zainteresować tymi questami. Nie zapłacili mi za to, jakby co. No i dobrze, drodzy Państwo, to już by było na tyle w tym wideo. Gdybyście potrzebowali linka do jakiejś giełdy, to polecam sprawdzić link w opisie. Na BitGet ostatnio są fajne, pasywne opcje. Portfela Keystone to wydaje mi się, że nie trzeba nikomu przedstawiać. OKX niedługo wraca do Polski. Tutaj były bonusy, ale już się skończyły. I zapraszam na mój drugi kanał vlogowy i do kantoru Wymień Bitcoina, gdzie na hasło Michał Lewicz dostajecie zniżkę przy wymianie. Jeśli kaszujecie stablecoiny, to normalnie płacicie 4%, a od Michalskiego macie zniżkę na 2,5%. Na vlogu ciekawe artykuły. To był bardzo fajny artykuł, analiza tokenu z 2024 roku. To też fajny artykuł, tutaj o airdropach i o farmingu. No i ogólnie fajne rzeczy tu są, także właśnie, no, poproszę zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału. Pozdrówki, siemanko, eloszka.